Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Czytam z 25 rozdziału Ewangelii Mateusza od wiersza 1 do 13. Wtedy Królestwo Niebieskie będzie podobne do 10 panien, które wzięły swe lampy i wyszły na spotkanie Pana Młodego. 5 z nich było nierozsądnych, a 5 roztropnych. Nierozsądne wzięły wprawdzie lampy, ale nie wzięły ze sobą oliwy. Roztropne zaś razem z lampami zabrały również oliwę w dzbanuszkach. Gdy się Pan Młody opóźniał, zmożone snem wszystkie zasnęły. Lecz o północy rozległo się wołanie: Pan Młody idzie, wyjdźcie na jego spotkanie. Wtedy powstały wszystkie owe panny i opatrzyły swe lampy. A nierozsądne rzekły do roztropnych: Użyczcie nam swej oliwy, bo nasze lampy gasną. Odpowiedziały roztropne: Mogłoby nam i wam nie wystarczyć. Idźcie raczej do sprzedających i kupcie sobie. Gdy one odchodziły, żeby kupić, przyszedł Pan Młody. Te, które były gotowe, weszły z nim na ucztę weselną i drzwi zamknięto. W końcu przyszły i pozostałe panny z prośbą: Panie, Panie, otwórz nam! Lecz on odpowiedział: Zaprawdę powiadam wam, nie znam was. Czuwajcie więc, bo nie wiecie dnia ani godziny, o której Syn Człowieczy przyjdzie. Za czasów Pana Jezusa panował zwyczaj przeprowadzania panny młodej do domu Pana Młodego po upływie określonego prawem czasu od zaręczyn. Pan młody przychodził po zapadnięciu zmroku z przyjaciółmi, którzy z pochodniami w rękach mieli przeprowadzić narzeczoną do domu. Druhny panny młodej miały być przygotowane, aby powitać pana młodego z lampami w rękach. W podobieństwie Pan Jezus podzielił druhny na dwie grupy. Jedną grupę tworzyło 5 panien z płonącymi lampami, a drugą grupę 5 panien z gasnącymi lampami. Panny z palącymi lampami Pan Jezus nazwał roztropnymi, inaczej mądrymi, a panny z gasnącymi lampami nierozsądnymi, inaczej głupimi. Zastanówmy się, co Pan Jezus chciał przez to podobieństwo wyrazić. Słowa, którymi On je zakończył, pomogą nam się domyślić, że przyjście Pana Młodego przedstawia Jego przyjście, a 10 panien Jego wyznawców. Pan Jezus kończy podobieństwo słowami: Czuwajcie więc, bo nie znacie dnia ani godziny, o której Syn Człowieczy przyjdzie.
Zachodzi pytanie, dlaczego w podobieństwie o przyjściu oblubieńca jest mowa o pięciu pannach z gasnącymi lampami, które oblubieniec pozostawił? Przecież w Izraelu się nie zdarzało, żeby druhny oczekiwały na przyjście Pana Młodego nieprzygotowane z gasnącymi lampami, ale możliwość taka zawsze istniała. Pan Jezus musiał wspomnieć o pięciu nieprzygotowanych pannach, bo one przedstawiają nieprzygotowanych Jego wyznawców na Jego przyjście. Proszę zwrócić uwagę, że pięć nierozsądnych panien należało do grona oczekujących na przyjście oblubieńca. Pan Jezus dobrze wiedział, że w chwili Jego przyjścia nie wszyscy oczekujący Go będą przygotowani. Zachodzi pytanie, na czym to przygotowanie polega? Przygotowanie panien z podobieństwa Pana Jezusa polegało na posiadaniu oliwy, która się paliła i świeciła. Pan Jezus wybrał oliwę nie bez znaczenia, bo w Piśmie Świętym ona przedstawia Ducha Świętego. Dla potwierdzenia tego przeczytam 8 i 9 wiersz z 4 rozdziału Ewangelii według świętego Łukasza. Duch Pański nade mną, przeto namaścił mnie, abym zwiastował ubogim dobrą nowinę, posłał mnie, abym ogłosił jeńcom wyzwolenie, a ślepym przejrzenie, abym uciśnionych wypuścił na wolność, abym zwiastował miłościwy rok Pana. Te słowa przeczytał Pan Jezus, gdy rozpoczął swoją misję i wyjaśnił, że one Jego dotyczyły. On został namaszczony, czyli pomazany Duchem Świętym. W Starym Testamencie pomazywano oliwą królów, proroków i kapłanów. Pomazaniu takiemu towarzyszyło napełnienie Duchem Świętym, jeśli było dokonane z Bożego polecenia. Święty Jan w drugim rozdziale swego pierwszego listu, pisząc do wierzących napełnionych Duchem Świętym, podkreśla, że oni otrzymali namaszczenie. Oto jego słowa. Ale to namaszczenie, które od Niego otrzymaliście, pozostaje w was i nie potrzebujecie, aby was ktoś uczył, lecz jak namaszczenie Jego poucza was o wszystkim i jest prawdziwe, a nie jest kłamstwem, i jak was nauczyło, tak w nim trwajcie. Tutaj jest mowa o napełnieniu Duchem Świętym, który uczy wierzących. O nim Pan Jezus tak powiedział: lecz gdy przyjdzie On, Duch Prawdy, wprowadzi was we wszelką prawdę. Duch Święty może najlepiej nauczyć każdego prawdy. Prawda, której uczy Duch Święty, przede wszystkim dotyczy odróżnienia złego od dobrego.
Duch Święty uczy żyć według przykazań Bożych. Kto posiada Ducha Świętego, ten musi czynić wolę Bożą i musi przestrzegać Bożych przykazań. Życie według przykazań Bożych Pan Jezus nazwał światłością, a grzeszne życie ciemnością. On powiedział do swoich uczniów: Wy jesteście światłością świata. Nie może się ukryć miasto położone na górze. Nie zapalają też świecy i nie stawiają jej pod korcem, lecz na świeczniku i świeci wszystkim, którzy są w domu. Tak niechaj świeci wasza światłość przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. Lampy nierozsądnych panien nie świeciły, co przedstawia brak życia chrześcijańskiego. Dużo ludzi zabiera się do nieba, ale ich życie nie jest światłością. Przyczyną tego jest brak oleju Ducha Świętego w nich. Księżyc świeci promieniami słońca, które się od niego odbijają. Podobnie my możemy świecić tylko wtedy, kiedy posiadamy Ducha Świętego. W 5 rozdziale listu do Galacjan apostoł Paweł wymienia owoce, które może zrodzić w nas tylko Duch Święty, a nimi są miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność i wstrzemięźliwość. Jeśli posiadamy te cnoty, to możemy powiedzieć, że życie nasze jest światłością. Tych cnót nie możemy jednak wypracować sami w sobie bez pomocy Ducha Świętego. Tylko Duch Święty może nam dać prawdziwą miłość, która by przebaczała nawet wrogom. Tylko On może dać nam prawdziwą radość i pokój. On może też pomóc nam ujarzmić nasze grzeszne pożądliwości. Nierozsądne panny z podobieństwa Pana Jezusa prosiły mądrych o olej, gdy usłyszały, że oblubieniec przychodzi. Ale one im go nie dały, tylko posłały je do sprzedających. Ten przykład mówi nam, że człowiek nie będzie mógł udzielić człowiekowi darów Bożych lub zbawić go. Sprzedający olej przedstawiają Pana Jezusa i Boga Ojca. Tylko oni napełniają Duchem Świętym tych, którzy proszą o Niego. Teraz jeszcze każdy może otrzymać Ducha Świętego i może stać się światłością, ale przyjdzie dzień, w którym czasu na to już nie będzie. Za późno będzie prosić Boga o Jego dary wtedy, gdy Pan Jezus przyjdzie zabrać swoich wiernych.
Drogi słuchaczu, czy lampa twojego życia płonie Bożym światłem? Jeśli nie, to proś Boga o olej Ducha Świętego, który może ci jeszcze być dany, bo przyjdzie czas, że go nie będziesz mógł otrzymać i znajdziesz się w gronie pięciu nierozsądnych panien, których oblubieniec nie zabrał z sobą na wesele. Amen.